Cześć, witam Was na kanale Owocowy Ninja i nagrywam dzisiaj dla Was ten film, żeby Was namówić na wykonywanie tego jednego prostego ćwiczenia, które przyniesie Wam naprawdę wiele fantastycznych efektów. Być może wielu z Was już słyszało o tym ćwiczeniu, być może wielu z Was już je wykonuje. E, tak czy inaczej, będzie mi zależało na tym, żebyście je wdrożyli do swoich treningów albo żeby stało się ono Waszym treningiem. Mowa oczywiście o wspaniałym burpees. I zaraz Wam pokażę, jak to ćwiczenie wykonać. Natomiast zanim zacznę, będę chciał Wam wytłumaczyć mniej więcej, dlaczego warto je wykonywać. Przede wszystkim jest to ćwiczenie, które da Wam dużo, dużo wytrzymałości, zwiększy Waszą siłę i dynamikę Waszych mięśni. Kolejną rzeczą jest to, że możecie je wykonywać dosłownie wszędzie, bez względu na to, w jakich warunkach się znajdujecie. W domu, w pracy, na lotnisku, na zewnątrz, dosłownie gdziekolwiek. Dlatego jest dosyć uniwersalne. Przedstawię Wam dokładnie trzy stopnie trudności tego ćwiczenia, począwszy od najprostszego do najtrudniejszego, a potem Wam wytłumaczę, w jaki sposób moglibyście e, robić te treningi w seriach. Stajemy sobie stopy na szerokość bioder, podciągamy biodra do przodu, wciągamy łopatki, czyli ta pozycja, która powinna towarzyszyć nam praktycznie zawsze przy każdym ćwiczeniu i jedziemy po kolei. Uwaga, schodzimy sobie do e, przykucu, powiedzmy tak to nazwijmy, tak żebyśmy położyli sobie dłonie, wyskakujemy do tyłu i teraz będą różne wersje trudności. Najłatwiejsza wersja, czyli taką łódką kładziemy się do dołu, znowu łódką się podnosimy, wyskakując na proste stopy. Nie robimy błędu, że skaczemy na palce, tylko hop, na stopy. Wtedy mamy dalej prosty kręgosłup i wyskakujemy z klaśnięciem do góry. Pokazuję w całości jeszcze to ćwiczenie. Ćwiczą wasze nogi, ćwiczy wasz brzuch, ćwiczy wasza klata, ćwiczą wasze plecy i ćwiczą całe wasze łapy. Dlatego jest to ćwiczenie bardzo uniwersalne, które daje wam trening praktycznie dla całego waszego ciała. Teraz lecimy z drugim stopniem trudności. Ćwiczenie wygląda tak samo, ale dodajemy sobie troszeczkę utrudnienia w postaci pompki. Otóż tak, lecimy, wyskakujemy i wcześniej tak jak była łódka, tak teraz zamiast łódki robimy pełną pompkę i wyskakujemy. A, <laughs> błąd.
W tej wersji ćwiczenia znacznie bardziej będą pracować Wasze tricepsy, klata i plecy, ponieważ w pompce wszystko pracuje, cała góra tutaj wszystko pracuje i brzuch też jest dużo bardziej napięty. Teraz trzecia wersja, jeszcze trudniejsza, która dodatkowo doda pracy na Wasz brzuch. Hop. Zrobicie trochę takich serii, jest masakra. To ćwiczenie jest mega fajne, jeżeli chodzi o poprawę kondycji, ponieważ dosłownie parę powtórzeń zaczyna jechać po tlenie, naprawdę. I teraz tak, co możecie zrobić, jeżeli chodzi o samo to ćwiczenie? Ja bardzo często robię to jako po prostu rozgrzewkę do swojego treningu, bo bardzo fajnie rozgrzewa wszystkie mięśnie. E, wykonuję z reguły tą pierwszą wersję, ponieważ jest dosyć lekka. Drugą i trzecią wersję mogą spokojnie wykorzystać osoby, które są zaawansowane do treningu. Teraz powiedzmy sobie, jak mógłby wyglądać pełen trening z burpeesami. Robimy właściwie tylko i wyłącznie burpeesy, bo jak widzieliście, praktycznie wszystkie partie mięśniowe są zaangażowane w to ćwiczenie, więc nie ma konieczności, żeby robić cokolwiek innego. Jest to ćwiczenie, które mogą wykonywać początkujący, zarówno mężczyźni, jak i kobiety, również dzieci, jak i osoby bardzo, bardzo zaawansowane. Tutaj nie ma większego znaczenia, bo chodzi o to, jaką dużą ilość powtórzeń wykonacie. Jeżeli chodzi o osoby początkujące, zalecałbym na początek wersję pierwszą, czyli z tą łódeczką, bez robienia pompek i spokojnie możecie sobie zrobić na przykład pięć serii po pięć powtórzeń lub jeżeli dla Was to będzie zbyt łatwo, robicie sobie na przykład dziesięć serii po pięć powtórzeń, tak? Robicie powiedzmy około trzydzieści sekund do minuty przerwy między seriami, żeby sobie w tym czasie odpocząć. Jeżeli ktoś jest bardziej zaawansowany, to wyboru tak naprawdę, jak, jak lepiej Wam zrobić burpees. Możecie zrobić pierwszą wersję, drugą wersję albo trzecią wersję i to już tak naprawdę od Was zależy, jak bardzo chcecie zaangażować swoje ciało w ten trening i na czym chcecie się tak naprawdę maksymalnie skupić. Trzecia wersja, wbrew pozorom, wydaje się może łatwa na obrazku, ale jest bardzo hardkorowa. Jeżeli będziecie robić serię na przykład pięć razy po dwadzieścia powtórzeń w wersji trzeciej, to naprawdę zrobicie bardzo mocny trening. Oczywiście można poświęcić nawet całe pół godziny na to, żeby zrobić trening tylko i wyłącznie z burpeesami. Dam sobie głowę uciąć, że to będzie mega rzeźnia. Hipotetycznie możemy robić dwadzieścia powtórzeń burpeesów trzeciego poziomu e, i dwie trzy minuty przerwy i kolejne dwadzieścia burpees, i dwie trzy minuty przerwy i kolejne. I w ten sposób prawdopodobnie dojdziemy do stu albo stu pięćdziesięciu powtórzeń. To jest naprawdę bardzo dużo i myślę, że na drugi dzień zdecydowanie będziecie czuć swoje mięśnie.
E, to tyle. Mam nadzieję, że ta sugestia z mojej strony się Wam spodobała. Ja uwielbiam burpeesy, bo to jest naprawdę unikalne ćwiczenie. E, jedyne co potrzebujecie, to miejsce. Ja w domu mam matę, ponieważ mam dosyć śliską podłogę, natomiast jeżeli Wy tego problemu nie macie, możecie to robić w domu, możecie sobie wyjść na zewnątrz, możecie sobie to zrobić, nie wiem, w pracy, jeżeli nikt Was nie obserwuje, a jeżeli się nie krępujecie, również w pracy, jeżeli ktoś na Was patrzy, być może zmotywujecie swoich kolegów, żeby porobili burpeesy razem z Wami w przerwie, żebyście nie siedzieli na krześle, więc co mogę zrobić? Zachęcić Was do treningu i Son Goku Rules. Dzisiaj mam tematyczną koszulkę. No to co, ja sobie troszeczkę burpees zrobię na zakończenie tego filmiku i mam nadzieję, że Was to zmotywowało. Cześć!